Cześć, tu Wojciech Dąbrowski. Na moim kanale znajdziecie najświeższe wiadomości z rynku samochodowego, praktyczne porady dla kierowców i ciekawostki ze świata motoryzacji. Jeśli interesujesz się samochodami i chcesz być na bieżąco, jesteś we właściwym miejscu. Zachęcam do subskrypcji, aby nie przegapić żadnych nowości. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
26 maja 2022, 7:30 po tym, jak raport S&P Global Mobility ujawnił, że średni wiek lekkich samochodów ciężarowych w kraju wzrósł w ciągu ostatnich 5 lat. Informujemy, które miasta mają najwięcej warsztatów naprawczych w Stanach Zjednoczonych, dzięki czemu możesz utrzymać swój pojazd w dobrym stanie, gdy zdecydujesz się lub możesz kupić nowy. Według S&P Global Mobility, średni wiek samochodów w Stanach Zjednoczonych osiągnął najwyższy poziom w historii w 2022 r., co zostało przypisane kilku czynnikom wynikającym z pandemii COVID-19, która zniechęciła Amerykanów do zakupu nowego pojazdu, przynajmniej w ciągu ostatnich 2 lat. Niedobory chipów i opóźnienia w łańcuchu dostaw. Z powodu niedoborów chipów i opóźnień w łańcuchu dostaw spowodowanych skutkami pandemii, sprzedaż nowych samochodów spadła, co spowodowało, że Amerykanie dłużej trzymali swoje obecne samochody, zamiast kupować nowe. Nie jest to jednak jedyny czynnik, który wpłynął na wzrost średniego wieku samochodów dostawczych, który wynosi 12,2 roku, ale także sytuacja gospodarcza kraju. Wysokie ceny benzyny. Ma to wpływ na ceny benzyny, które w marcu osiągnęły rekordowy poziom, nie wspominając o wysokiej inflacji. Spowodowało to, że Amerykanie dłużej utrzymują swoje obecne samochody i szukają prac konserwacyjnych i naprawczych. Właśnie dlatego informujemy, w których miastach znajduje się najwięcej warsztatów samochodowych, na wypadek gdybyś był jedną z tych osób, które w tej chwili nie myślą o zakupie nowego pojazdu lub jeśli twoja obecna sytuacja ekonomiczna na to nie pozwala. Szansa dla warsztatów samochodowych. Wraz ze zniesieniem ograniczeń w poruszaniu się, coraz więcej samochodów jeździ po miastach, zarówno do pracy, szkoły, jak i w celach rozrywkowych. Stanowi to okazję dla warsztatów naprawczych, ponieważ Amerykanie dłużej utrzymują swoje samochody, ponieważ wymagają one konserwacji. Miasta z największą liczbą warsztatów samochodowych. Dlatego też przedstawiamy 5 miast z największą liczbą warsztatów samochodowych na 100 tysięcy mieszkańców, według badań opublikowanych na specjalistycznej stronie Puros Autos. Bakersfield, Kalifornia, 878,8 Santa Ana, Kalifornia, 769,7 Baton Rouge, Louisiana, 722,9 Anaheim, Kalifornia, 637,0 Buffalo, Nowy Jork, 586,0. Jeśli więc znajdujesz się w którymkolwiek z powyższych miast, masz szeroki wybór warsztatów samochodowych, do których możesz zabrać swój samochód.